Gdybym wcześniej wiedziała, jak przydatny jest ten produkt w pracach domowych, nigdy nie zapłaciłabym za usługi sprzątania. Chociaż wygląd jest przeciętny, do czyszczenia szyb jest naprawdę rewelacyjny. Wystarczy namoczyć go wodą i wycisnąć. Po przetarciu szyby staje się krystalicznie czysta, bez żadnych smak. Szczególnie lubię używać go do czyszczenia telewizora i luster w domu. Zdecydowanie polecam! Zajęło mi to 30 lat, by znaleźć coś takiego, a teraz dzielę się tym z wami. Szyby lub lustra wystarczy lekko przetrzeć, żeby były idealnie czyste. Produkt jest duży i solidny. Jedna sztuka starcza na cały rok, naprawdę trwały i praktyczny. Ta magiczna ściereczka, polecana przez Big Data, jest rzeczywiście bardzo użyteczna. Choć jej wygląd nie zachwyca, doskonale sprawdza się przy czyszczeniu szyb czy luster. Wystarczy namoczyć ją wodą, wycisnąć i lekko przetrzeć. Po wyschnięciu nie zostawia absolutnie żadnych smak. Podczas sprzątania można jej używać do wszystkich powierzchni odbijających światło w domu, takich jak szyby, lustra, telewizory czy ramki na zdjęcia. Po przetarciu wszystko lśni jak nowe, bez pozostawiania kłaczków czy smak. To dokładnie ta magiczna ściereczka, której szukaliście. Dziś odwiedziłam fabrykę i przekonałam się, że naprawdę się nie mechaci, nie pyli, ma świetną chłonność i dobrze zatrzymuje wilgoć. Podczas przecierania stołów czy szkła efekty są niesamowicie czyste, bez pozostawiania smak. Jeśli jesteś zainteresowany, kliknij poniższy link.